Siema, siema, tutaj Torii. W dzisiejszym odcineczku założymy sobie nowy kozacki klan w Brawl Stars dla widzów, do którego przyjmować będziemy od zera pucharków, czyli praktycznie każdy będzie mógł wbić. Ale też standardowo, każdy, kto zostawi łapkę w górę pod tym filmem, jest mega spoko ziomkiem, więc no raczej warto. Dawajcie, macie 5 sekund. Raz, dwa, trzy, cztery, 5. No mam nadzieję, że każdy, kto jest spoko ziomkiem, już zostawił. A pozwólcie, że zanim przejdziemy do klanu, to zajmę wam jeszcze max 2 minutki, gdyż chciałem z całego serducha podziękować firmie Ghost Chairs, od których dostałem nowy kozacki fotel gamingowy Ghost 12 RGB. Jak widzicie, pierwsze co, to już rzuca nam się w oczy to, że ma on piękne, kolorowe LEDy. I co najlepsze, w każdym momencie można zmienić kolor podświetlenia. Lub na przykład za pomocą aplikacji można wybrać jedną z ponad 100 dynamicznych animacji. Aplikacja umożliwia również zmianę koloru dynamicznie w rytm muzyki. Jak widzicie, posiada on poduszkę lędźwiową oraz poduszkę pod kark. Ma też miękkie oparcie i siedzisko wykonane z grubej pianki, a wszystko to obszyte jest wysokiej jakości ekoskórą, którą łatwo jest oczyścić z zabrudzeń. Posiada także miękkie i regulowane podłokietniki, które można sobie dowolnie samemu ustawiać. W ogóle obczajcie to, że ten fotel możecie sobie regulować i na przykład jak dacie na maksa, to praktycznie jest to pozycja leżąca, więc <laughs> można sobie wypoczywać nawet na nim. No powiem wam, że tak kozackiego fotelu nigdy nie miałem. A jeszcze na przykład jak siedzicie sobie po ciemku, to już w ogóle wtedy efekt jest niesamowity. Naprawdę w 100% mogę polecić wam ten fotel, gdyż nie dość, że świetnie on wygląda, to jeszcze jest mega, mega wygodny. No po prostu takiego fotela szukałem i bardzo się cieszę, że go mam. Dziękuję jeszcze raz tej firmie Ghost Chairs. I jak chcecie też zakupić sobie taki fotel lub poczytać i dokładniej go przejrzeć, no to w pierwszej linii opisu macie właśnie link do ich stronki. Mają tam też wiele innych modeli, każdy znajdzie coś dla siebie i co najważniejsze, ceny na ich stronce naprawdę nie są duże jak na fotele gamingowe. Serio, ciężko znaleźć fotele o takiej jakości w tak taniej cenie. Więc myślę, że taki fotel byłby idealnym prezentem na święta dla każdego, bo nadaje się on praktycznie do wszystkiego. No siedząc na nim w bardzo wygodny sposób można odrabiać lekcje, grać, a nawet jeść, <laughs> więc no jak najbardziej wam go polecam. I tak jak mówiłem, link do niego znajdziecie w pierwszej linijce opisu. A teraz przechodzimy do filmu. A więc dobra mordeczki, jak wiecie lub nie, ja już troszkę klanów mam. Wejdziemy sobie w topkę i wam je pokażę najpierw te wszystkie, które posiadam, a później pokażę wam, jak będzie się nazywał ten mój klan nowy, po prostu jakie tam będą wymagania, jaki tam jest opis i tym podobne. Ale jeszcze jak chcecie, żebym przypiął wam serducho, to napiszcie w komentarzu kolce Spajka. Jak napiszecie kolce Spajka, to przypnę wam serducho. No i dobra, po prostu lecimy sobie już tutaj po kolei. Na dziewiątym oczywiście są, tak jak mówiłem, kolce Spajka. Jest to mój główny klan, bylibyśmy w sumie wyżej, jakby jedna osoba jeszcze wbiła. No tak generalnie zawsze w top 10 jesteśmy w tych kolcach. Lecimy sobie dalej, proszę bardzo, kto tutaj będzie, jaki mój klan będzie kolejny? Kwiaty Spajka, tak jest, mamy kwiaty Spajka. Oni też są bardzo tutaj wysoko, a jeszcze są dwa wolne miejsca, jak widzicie, tutaj 29 miejsce, więc naprawdę fajnie. I tutaj szacun dla kwiatów, bo robią dobrą robotę. Naprawdę bardzo fajnie się spisują. Tutaj tuż pod nimi mamy korzenie Spajka na 30 miejscu i tutaj są aż 4 wolne miejsca, więc ja was też zapraszam do moich wszystkich akademii w ogóle, bo to jest naprawdę mega fajne, że ich tak jest tak dużo. Jeszcze tak wysoko są w topce. Korzenie Spajka 30 miejsce, naprawdę też sztos totalny. No to zejdźmy sobie jeszcze tutaj niżej, bo zaraz tutaj powinien być jakiś kolejny klanik. Tak jest, mamy nasiona Spajka na 43. Oficjalna Akademia Toriego, jak widzicie, no trochę tych akademii jest. Tutaj Brawlix dowodzi, więc spoczko, fajnie wszystko działa.
I mamy jeszcze na 50 igły Spajka, więc 5 moich klanów jest w top 50 w topce polskiej w Brawl Stars. W igłach też są dwa wolne miejsca aktualnie, więc też by byli wyżej. No więc jak sami widzicie, naprawdę trzeba przyznać, że nasze spajkowe klany są bardzo mocarne, naprawdę. Nie ma takich innych klanów, które by po prostu w tak dużej ilości były w topce, więc to jest sztosem. I po prostu mam nadzieję, że ten klan, który po prostu założymy w dzisiejszym filmie, też wleci do tej topki, za niedługo będziemy mogli tutaj ujrzeć szósty klan w topce. No to by było naprawdę coś fajnego i wierzę, że to się uda. Z tym, że ten klanik, który właśnie zaraz wam pokażę, jak się nazywa Nowa Akademia. Na początek jest od zera pucharków, wiadomo. Pucharki będą tam zwiększane, ale będą zwiększane stopniowo, nie tak, że jakoś mega szybko wlecą. Po prostu klan się chcemy, żeby rozwijał, dlatego pucharki będą zwiększane. Bo wiecie, gdyby cały czas było 0, no to nigdy tej topki nie wbijemy, a tak to będziemy cały czas zwiększać, ostatnia osoba będzie wyrzucana, no i po prostu klan będzie rósł w siłę, w siłę i może znowu trafi do topki. Więc ja już go tutaj zaraz wpiszę, a wy nie przejmujcie się, jak do niego nie zdążycie wbić, mordki. Generalnie na pewno będzie mega dużo chętnych, a miejsc w klanie jest tylko 98, bo dwie osoby już tam są. Ale pamiętajcie, że jak za pierwszym razem nie wbijecie, no to wystarczy poczekać, aż ktoś wyjdzie i przy kolejnym razie wam się uda. W pierwszy dzień na pewno jeszcze każdy będzie kampił, ale na drugi już dużo łatwiej będzie się do niego na pewno dostać. Więc tak jak widzicie, nazwa to Łodygi Spajka, to jest ten klan, tutaj wszystko na kapsloku Łodygi Spajka. I uwaga na oszustów, mordki, bo na pewno będą ludzie, co się będą podszywać. Tutaj macie znacznik klubu, hashtag 2PGLLPQ8G, to jest jedyny prawdziwy klan. On na chwilę obecną, jak to nagrywam, jest zamknięty, ale nie bójcie się, będzie otwarty, jak odcinek już jest, to on już jest otwarty i każdy może do niego wbić. A więc pamiętajcie o tym, żeby po prostu uważać na podszywki. Tutaj jest klan, oficjalna Akademia Klanu Kolce Spajka, Yty Torii, Torii 2, prosimy o kulturę, 3 dni offline równa się kick, nie prosimy o awans. I nick dowódcy to jest PT Dzięcioł i jest to oczywiście Kasper Rites, mój top donator, na pewno go kojarzycie. Z Kasperem znam się bardzo dobrze, dlatego powierzyłem mu po prostu taką rolę. No i generalnie, jak widzicie, ma on 11 tysięcy pucharków ponad. No więc tak po prostu możecie sobie sprawdzać ten klan. Raz, że po znaczniku klubu, a dwa, że po prostu, że tutaj dowódcą jest Kasper. To jest jego tutaj profil, tak to wygląda. No, więc tak to się prezentuje. I generalnie tutaj będzie też druga osoba, jak wy będziecie wbijać, będzie tutaj pewnie Chmurka, bo ona też dostanie wice, więc po niej też sobie będziecie mogli sprawdzić. Aktualnie jeszcze nie ma, bo ja to nagrywam trochę wcześniej, ale też ona tutaj będzie miała wice. No i oni tutaj będą decydować o tym, komu dają rangi i tym podobne. No generalnie, tak jak mówiłem, jest to moja kolejna akademia Łodygi Spajka i po prostu zapraszam do niej każdego. Ciekawe, czy już dzisiaj wbijemy topkę, kurczę, byłoby naprawdę fajnie. Więc tak jak wam mówiłem, pucharki będą zwiększane, ale stopniowo. Na początek jest 0, nawet w tytule dam tutaj, że 0, no bo jak to nagrywam, no to jeszcze jest 0 pucharków. Jak już wbiję full, no to wiadomo, że te pucharki będą ustawiane powoli i będą zwiększane, więc wtedy już nie będzie od zera. Ale na chwilę obecną, jak to nagrywam, to jest od zera, dlatego w tytule też dałem, że klan od zera pucharków. Mam nadzieję, że to rozumiecie.
No i tutaj ważne, 3 dni offline równa się kick, o tym pamiętajcie. Trzeba być aktywnym po prostu w klanie. Nie prosimy o awanse, po prostu jak oni będą widzieć, że ktoś zasługuje na wyższą rangę, no to ją dostanie. Myślę, że stworzą też jakąś grupkę na Messengerze, ale to już będziecie musieli po prostu z dowódcami się tutaj dogadywać, oni będą to ogarniać. O co chodzi z tymi akademiami w ogóle? Po prostu, jak jesteście tutaj, no bardzo dobrzy w tej akademii, jesteście na czubie tabeli i macie pucharki, żeby wbić do lepszej akademii, no to wtedy po prostu wbijacie do lepszej akademii. Czyli w tym przypadku z Łodyg wbijacie tutaj sobie do Igieł Spajka, które już są na 44 miejscu w ogóle. No i tak samo jak z Igieł Spajka będziecie gdzieś wysoko w topce, no i macie pucharki, żeby wbić do wyższych, do nasion Spajka, no to w sumie tutaj są takie same pucharki jak w Igłach, no bo są podobne miejsca w topce, ale no po prostu wbijacie do kolejnego klanu wyżej i jak macie w nasionach, no to wbijacie sobie do korzeni. W korzeniach w ogóle są niskie te pucharki, <laughs> nie wiem, jak to dziwnie jest poustawiane, ale no po prostu są wyżej w topce, nie? Później jak jesteście w korzeniach, to do kwiatów jak są wyżej w topce. I jak tutaj już się łapiecie najwyżej, no to macie tutaj jeszcze, uwaga, uwaga, ten klanik główny, czyli Kolce Spajka. Jak tutaj spełniacie warunki 20 tysięcy pucharków, to wbijacie do naszego głównego klanu, czyli Kolce Spajka. Bo tamte wszystkie inne spajkowe klany to są moje akademie. No i powtarzam jeszcze raz, żeby naprawdę uważać na podszywki, bo coś mi się wydaje, że na pewno będą chętni, żeby się podszywać pod te klany i żeby sobie nieuczciwie zdobyć 100 na 100 w klanie czy coś takiego. Dlatego jedyny prawdziwy klan to Łodygi Spajka. W sensie, jeśli chodzi o akademię, czyli Łodygi Spajka, no to jedyny prawdziwy klan to jest ten, co ma w znaczniku klubu hashtag 2PGLLPQ8G i tutaj dowódcą jest PT Dzięcioł, czyli Kasper Rites. Zapamiętajcie sobie te rzeczy, jak to będziecie pamiętać, to już bez problemu da radę. A ja dziękuję bardzo z całego serduszka każdemu, kto wytrwał do tego momentu. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Pamiętajcie o zostawieniu łapeczki w górę, subika, bo to jest podstawa. Nie prosiłem nawet o subika na początku, o kurde. Więc jak ktoś dotrwał do tego momentu, a jeszcze nie subskrybuje mojego kanału, no to polecam zostawić subika. Wbijajcie też na mojego Instagrama Torii, bo muszę tam kurczę za niedługo wrzucić nową fotkę. Już tak mówię, że wrzucę, wrzucę. Ale jakoś no nie zawsze się wyrabiam, ale już za niedługo na pewno coś wleci. Oprócz tego też obserwujcie mnie na tym Instagramie i możecie mi tam podsyłać jakieś ciekawe pomysły na filmy, to z chęcią ich użyję w odcinku właśnie, jak mi się spodobają. Oprócz tego dodawajcie mnie do znajomych na Facebooku, też do niego link macie podany w opisie. No i jeszcze raz zapraszam was na stronkę Ghostchairs, bo jestem mega zaskoczony z tego fotelu i naprawdę bardzo wygodnie się na nim funkcjonuje. No więc co, dzięki jeszcze raz wszystkim za wytrwanie do końca, trzymajcie się, widzimy się w następnych filmach, siemano!